Tarnowiec, spokojna miejscowość w Małopolsce. Jeden poranek zmienił wszystko. Mężczyzna wpada w szał, demoluje samochody, wybija szyby w sklepie. Policja go zatrzymuje, ale prawdziwy horror dopiero się zaczyna. W jednej z cichych, na pozór spokojnych miejscowości Małopolski rozegrał się dramat, który wstrząsnął nie tylko mieszkańcami, lecz także funkcjonariuszami służb ratunkowych. Tarnowiec, niewielka miejscowość położona niedaleko Tarnowa, znana raczej z sielskich krajobrazów i spokojnego tempa życia, stała się niespodziewanie miejscem wydarzeń, które trudno zrozumieć, a jeszcze trudniej zaakceptować. Rankiem doszło do incydentu, który zburzył rutynę i wprowadził atmosferę niepokoju. Do sklepu spożywczego znajdującego się w centrum miejscowości wszedł mężczyzna w średnim wieku. Miał około 50 lat, choć jego zachowanie sprawiało wrażenie, jakby był oderwany od rzeczywistości. Jego wzrok był niespokojny, a ruchy nerwowe i chaotyczne. Już na pierwszy rzut oka można było zauważyć, że coś jest nie tak. Nie był to zwykły klient, który przyszedł kupić pieczywo czy mleko. Mężczyzna zaczął krzyczeć, przewracać stojaki z towarem, a następnie wybiegł przed sklep i skierował się na parking, gdzie zaparkowanych było kilka samochodów należących do klientów. Tam jego agresja przybrała na sile. W rękach miał gaśnicę, którą najpierw opróżnił, celując w witrynę sklepu, po czym rozbił szybę i ruszył w stronę pojazdów. Uderzał w nie z furią, niszczył lusterka, wybijał szyby, kopał karoserię, nie zwracając uwagi na przerażonych świadków, którzy w panice próbowali się oddalić lub ukryć. Właścicielka sklepu natychmiast zadzwoniła na numer alarmowy, przekazując, że doszło do ataku wandalizmu, a napastnik zachowuje się nieprzewidywalnie i może stanowić realne zagrożenie dla otoczenia. Policjanci z tarnowskiej komendy pojawili się na miejscu kilka minut później. Zastali mężczyznę wciąż będącego pod wpływem silnych emocji, agresywnego i pobudzonego. Młodszy aspirant Kamil Wójcik, rzecznik prasowy tarnowskiej policji, relacjonował później, że jego zachowanie było całkowicie irracjonalne, nie poddawało się logicznej ocenie i sugerowało, że mógł znajdować się pod wpływem substancji psychoaktywnych lub przeżywać poważny epizod psychiczny. Funkcjonariusze obezwładnili go przy użyciu środków przymusu bezpośredniego i zabrali na komisariat. W tym momencie nikt jeszcze nie przypuszczał, że za chwilę dramat przybierze znacznie poważniejszy obrót. Podczas rutynowego sprawdzania danych i adresu zameldowania mężczyzny, jeden z policjantów zaproponował, by udać się do jego domu, aby dokonać przeszukania i ustalić, czy posiada tam jakieś przedmioty mogące służyć do popełniania przestępstw. Dom znajdował się na obrzeżach Tarnowca, w cichej dzielnicy jednorodzinnych domków otoczonych drzewami i ogrodami, które latem pachniały jaśminem i dziką różą. Właśnie tam rozegrał się drugi, jeszcze bardziej wstrząsający akt tej historii. Gdy funkcjonariusze dotarli pod wskazany adres i zapukali do drzwi, nikt nie odpowiedział.
Dom wydawał się cichy, ale coś w atmosferze wzbudzało niepokój. Jedno z okien na parterze było uchylone, co pozwoliło policjantom zajrzeć do środka. W pomieszczeniu panował bałagan, rozrzucone rzeczy, przewrócone krzesła, rozsypane gazety. Policjanci postanowili wejść. Weszli ostrożnie, nasłuchując każdego szmeru. Po chwili ich oczom ukazał się makabryczny widok. W jednym z pokoi, na starym fotelu przykrytym haftowaną narzutą, siedziała kobieta. Jej głowa opadła bezwładnie, a ciało nie wykazywało oznak życia. Była to starsza pani, jak się okazało, matka zatrzymanego mężczyzny. Miała 89 lat. Wezwano karetkę i zabezpieczono miejsce zdarzenia. Przybyli na miejsce ratownicy mogli jedynie stwierdzić zgon. Już na pierwszy rzut oka było widać, że kobieta zmarła w wyniku działania osób trzecich. Ciało nosiło ślady obrażeń, które wskazywały na to, że przed śmiercią musiała doznać przemocy fizycznej. Policjanci, którzy jeszcze przed chwilą byli zszokowani wandalizmem w sklepie, teraz stali w zupełnym osłupieniu. W tej ciszy, którą przerywał jedynie dźwięk kamer techników kryminalistycznych i cichy szelest foliowych rękawiczek, zrozumieli, że sprawa jest znacznie poważniejsza, niż początkowo sądzono. Na miejsce wezwano prokuratora, który wspólnie z zespołem dochodzeniowym rozpoczął szczegółowe oględziny. Dom został dokładnie zabezpieczony, a funkcjonariusze rozpoczęli zbieranie śladów, które mogłyby pomóc w ustaleniu okoliczności śmierci starszej kobiety. Równocześnie trwały przesłuchania sąsiadów, którzy opowiadali, że od dłuższego czasu widzieli, jak relacje między synem a matką stawały się coraz bardziej napięte. Mężczyzna był wycofany, rzadko rozmawiał z kimkolwiek, a jego zachowanie z czasem stawało się coraz bardziej niepokojące. Zatrzymany 50-latek nie był wcześniej znany policji jako sprawca poważniejszych przestępstw, co tym bardziej zaskoczyło śledczych. Obecnie trwają intensywne działania mające na celu ustalenie, co dokładnie wydarzyło się w tym domu i jakie były motywy sprawcy. Sprawa wstrząsnęła nie tylko lokalną społecznością, ale także opinią publiczną w całym regionie. Atmosfera w Tarnowcu zrobiła się ciężka, a na ulicach słychać było głosy przerażenia i współczucia dla zamordowanej kobiety, którą wielu mieszkańców znało od lat jako ciepłą i życzliwą osobę. Wszystko to składa się na opowieść o tragedii, która przyszła niespodziewanie i bez zapowiedzi, zostawiając po sobie pustkę, żal i dziesiątki pytań, na które odpowiedzi szukać będą śledczy jeszcze przez długi czas.